Na imię mi dali Ania, choć niektórzy zwą mnie Predi. Raz jestem spokojna, a niekiedy coś mnie strzela. Na grzyby zabieram nóż i stołek. Nie, choć nie wszystkie są jadalne. Lubię łono natury, różne rośliny i poznawać nowe smaki. Niezbadane są drogi mojej nieinstagramowej kuchni. Sprawdźmy, co mi dziś do gara wpadnie. Cześć! Dziś szóstego listopada, czyli dzień, w którym tak naprawdę w kalendarzu świąt nietypowych znowu nic nie mamy. Więc ja postanowiłam, że zrobię zapiekankę warzywną, taką trochę obiadową, trochę kolacyjną. Dla każdego coś dobrego. Chyba że kochacie mięso, to dorzućcie trochę kiełbasy wtedy. Ja potrzebuję około kilograma obranego ziemniaka. Por już sobie pokroiłam na takie kawałeczki. Jak nie macie pora, możecie dać cebulkę. Por był generalnie gdzieś takiej wielkości. Szykuję też już zamrażalnik pod święta, więc pozbyłam, pozbywam się brukselki. Mam tutaj też miks warzyw. Użyję też kilka źdźbeł kopru, kilka gałązek kopru i trochę siemienia lnianego oraz trochę oleju. Zwykły olej rzepakowy. Oleju naleję trochę na dno najpierw. A, no i najważniejsze, przyprawy. Z przypraw pójdę dzisiaj na łatwiznę. Ule, użyję przyprawy kebab gyros. Może być też kebab shawarma, jak wolicie. Albo z-, dodajcie trochę po prostu soli, pieprzu ziołowego i też będzie fajne. Jak już nalałam olej, to go trochę rozprowadzę, ale tak nie mocno, bo to chodzi bardziej o to, żeby warzywa nam nie przywarły. Naczynie jest oczywiście żaroodporne. Na dół ułożę ziemniaki. Na to sypnę taką konkretną garść pora.
I po raz pierwszy mniej więcej, a wezmę łyżeczkę, żeby nie było. I przestawię już Wam bliżej. Łyżeczkę przyprawy. Postarajcie się ją jak najbardziej równomiernie rozłożyć. Wtedy będzie smaczniejsza. Warzywa. Ja ich nie rozmrażałam. Czasami kupuję takie warzywa, gotowe mieszanki, gdyż wychodzą taniej. Zwłaszcza zimą, gdy te nasze warzywa są już takie bardziej zwiędłe, albo gdy nie potrzebujecie jakiejś dużej ilości. Brukselka. Mam nadzieję, że mi trochę rozmiękła, bo te największe chciałabym przekroić na pół. Będzie łatwiej po prostu zjeść. Też jeszcze jakieś brzydkie listki to je od razu odrzucę. Coś, co bardzo lubię w tej zapiekance, to fakt, że dowolna ilość warzyw, jaką macie. I wszystko będzie grało. Przyprawa, znowu z łyżeczkę. Jak widzicie, mi łatwiej idzie sypanie z pojemnika niż z łyżeczki. No i siemię lniane. Siemię dodaję tylko dla chrupkości, więc jeżeli nie lubicie, możecie kompletnie pominąć. Ja sobie dodam za dwie łyżki, łyżeczki. Sprawdzę, czy na dole się nic nie przylepiło. Oczywiście, że się przylepiło. I pokroję jeszcze koperek. I posypuję również wszystko, co mam w naczyniu żaroodpornym.
Dolewam do naczynia tak mniej więcej to będzie ze dwie łyżki wody. I tak naprawdę nie zostaje mi nic innego niż jak wstawić na mniej więcej godzinę do półtorej pod przykryciem do piekarnika. A piekarnik nagrzany standardowo na sto osiemdziesiąt stopni. Więc widzimy się, jak się upiecze. Wtedy Wam też dokładnie dam znać, po jakim czasie moje warzywa zmiękły. Choć zapewniam Was, że to będzie bardzo zależne od tego, jakie warzywa macie. Do zobaczenia. Minęło półtorej godziny. Podejrzewam na nos, czując, o i na oko patrząc, warzywa są już idealne. Pamiętajcie, zawsze otwieramy od siebie, nie do siebie. Niech ta para ucieknie od Was. Ja kiedyś zrobiłam inaczej i mam bliznę na palcu. Całe szczęście, że tylko na palcu. Nakładamy od dołu. Położę sobie jeszcze. I nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam smacznego.